Dzień dobry. Jest piąta czterdzieści pięć. Właśnie ruszam z pierwszym transportem Polskiej Izby Ubezpieczeń do Tarnopola. Zebraliśmy e, sprzęt medyczny, produkty higieny, które wieziemy właśnie w Ukrainę do szpitala, z którym jesteśmy w stałym kontakcie. Droga to około siedemset pięćdziesiąt kilometrów. Myślę, że zajmie mi to osiem dziewięć godzin. Wszystko zależy od sytuacji na granicy. Jednocześnie korzystam z tej okazji, żeby bardzo podziękować wszystkim pracownikom Polskiej Izby Ubezpieczeń, wszystkim tym, którzy byli zaangażowani w tą zbiórkę, w przygotowanie tego transportu. Praca ekipy, wspólna praca pokazała, że możemy zrobić naprawdę bardzo dużo. Także wszystkim dziękuję. Chciałem jeszcze też powiedzieć, że wiozę również rzeczy, też sprzęt medyczny od Polskiego Towarzystwa Zdrowia Publicznego, od pana profesora Andrzeja Fala, za co bardzo dziękuję. A dla dzieci w Tarnopolu, dla dzieci w szpitalu wiozę pełno łakoci, pełno cukierków od dinozaura z dworca centralnego. Dinozaur robi wspaniałą robotę na dworcu i podzielił się swoimi łakociami, cukierkami dla dzieci w szpitalu w Tarnopolu. Także teraz w drogę i będę z wami w kontakcie.